M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnaście. Tak Szymek ucieszy się z siostry Mai, Z D J C I A. Dzieci z M jak mi, bo, czteroletni Szymek, Staś Szczypiński, i roczna Maja, Anna Wierzchot, wyrastaj na prawdziwe gwiazdy. Wykrzyknik na planie nowym odcinków M jak mi, bo, który będzie emitowane po wakacjach dwa tysiące osiemnaście, najmłodsi aktorzy, wietnie się ze sob dogaduj. Cechatnie pozuj razem do Z D J. Zachowuj się jak prawdziwe rodzeństwo. Wida, kreska E Szymek ucieszy się, kreska E w kolejnym sezonie M jak mi, bo pozna wreszcie swoje botr siostr. Zobaczcie S botki Z D J dzieciaków z zakulis serialu. M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnaście nowe odcinki od poniedziałku, dwa tysiące siedemset osiem dwa tysiące osiemnaście, w T V P dwa twórcy M jak mi, bo sporo zdradzaj z tego, co wydarzy się w premierowych odcinkach po przerwie wakacyjnej. Wystarczy tylko spojrzeć na oficjalny profil serialu na Facebooku, który ostatnio zapewnia się Z D J-ami Marcina, Mikołaj Roznerski, i dzieci, Szymka oraz Mai. Mali Chodakowscy R Z D Z, bo w banie powstaje wiele scen z ich udziałem. Akurat mamy ich, wie kreska Y fotosy przecinek bo od kilku dni skrcamy z nimi sceny do kilkunastu odcinków, czytamy na profilu M jak mi, bo na Instagramie. Wszystko wskazuje na to, kreska E W M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnaście Marcin odzyska córk. Czy zabierze Jotizie, Adriana Kalska, i wychowa sam, z dala od psychopaty Artura, Tomasz Ciachorowski. To si dopiero oka kreska E. Jedno jest pewne, Szymek wreszcie pozna swoje botr siostr. I będzie zachwycony, kreska E Maja stanie się C Z bąkiem ich rodziny. Staś Szczypiński i Ania Wierzchot na planie M jak mi, bo zachowuj się jak prawdziwe rodzeństwo.